Relację, że w tym regionie świata, czyli w Azji, małoczapeczkowi są traktowani z buta. Znaczy nie tylko w Chinach, ale również w tych wszystkich krajach. Czyli w, dlaczego są traktowani z buta? No bo już zorientowano się w tym, jaki jest charakter mafii małoczapeczkowych i jaki jest charakter służb specjalnych małoczapeczkowych, które w tych wszystkich mafijnych, brudnych biznesach uczestniczą. W związku z tym Azja już wie, na czym ten świat stoi, natomiast nie wie tego jeszcze ludność trzeciej R P i nie wie tego, nie wie tego Europa Zachodnia. Przynajmniej większość ciągle karmi się pewnymi złudzeniami. I teraz czy ta sytuacja potrwa, potrwa długo? Wszystko wskazuje na to, że nie, przynajmniej w skali historycznej nie. Znaczy moim zdaniem to jest ostatnie dwa trzy lata funkcjonowania tego cyrku. Będziemy o tych kolejnych cyrkowych akcjach opowiadać. Tutaj wyraźnie widać, że w tym świecie, w którym dominują deale i w którym małoczapeczkowi posługują się wykonawcami na przykład ukraińskimi, czy rosyjskimi, czy, czy polskimi, to wszystko zamienia się w parodię. Czyli oni muszą mieć naprawdę potwornie silne media i potwornie silny wpływ na media zachodnie, żeby tworzyć te obrazy, które przez nich zostały zaplanowane. To znaczy, żeby tytuł Rosja zaatakowała Polskę miał jeszcze jakieś uzasadnienie.